Dobra, kurwa. Trzeba sobie piznąć browarka, bo Juda mi powiedział, że mam piznąć. Sorry, że tyskie, ale Biedronka jest taka biedna, że denarów nie mam. Co zrobisz? Dobra. Lecimy. Kurwa, pożygam się pewnie. Kurwa, ta piana. <clears throat> Dobra.
Ładuj.
Lecimy.
Halo, halo. Czemu ty piwo pijesz? Tomek. Alkoholik. To jest alkoholik. Nagrywasz go.
Ja pierdolę.
Ale on nie. Nie będzie nagrywane takie. Nie bądź
Co ty zrobiłaś, no?